Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiaj będziemy śledzić drogi, a w zasadzie szlaki buraków. Gdzie to buraki tutaj chodzą? Co te buraki robią? Buraczyny takie zwykłe po prostu w miejscu nie potrafią usiedzieć. No a drodzy Państwo, największe problemy są właśnie z tymi, którzy w miejscu usiedzieć nie potrafią i tylko się szwędają po prostu w poszukiwaniu jakiegoś natchnienia, ja nawet nie wiem, jakiejś radości. Kiedyś ludzie tam do Tybetu wyjeżdżali, gdzieś tam, prawda, do Afganistanu nawet, w poszukiwaniu jakiejś wyższej duchowości rzekomo, że tam gdzieś można duchowość jakąś spotkać, czy tudzież mieć z nią jakiś kontakt taki, tego typu, który nie jest możliwy do osiągnięcia w tej ogłupionej cywilizacji zachodniej. No tutaj może duchowości jest rzeczywiście bardzo mało, to wcale nie jest powiedziane, że w Tybecie jest więcej tej duchowości, czy może w Indiach nawet, czy na szczytach gór, bo będziemy się przenosili powolutku, drodzy Państwo, w tę tematykę górską niejako, dlatego zasugerowałem, że te buraczyny, takie dziwolągi, słuchajcie, ja tyle lat po górach chodzę, tyle lat chodzę po tych górach, w zasadzie każdego dnia jestem w górach, wychodzę, spaceruję, nie wspinam się na jakieś tam skały, nie dokonuję jakiegoś spektakularnego podboju, który miałbym tam zademonstrować, gdzie to ja wszedłem, prawda, i z czego to ja spadłem, następnie później tudzież skoczyłem, bo tak to też może wyglądać. Wiecie, że Rafał Trzaskowski zjechał na przykład na nartach w ogóle z Mount Everestu, jako pierwszy w ogóle w historii, zanim jeszcze w ogóle o tym mówiono, no ale Rafał się tym nie chwalił, bo Rafał tylko pokonał wszystkie rekiny w oceanie i nawet utopił większość rekinów, bo to o tym możemy przeczytać w jego książce autobiograficznej. Ale dzisiaj, drodzy Państwo, rozpoczniemy ten temat pierwszy o tym, jaki znak postawiono teraz w Tatrach. W Tatrach, słuchajcie, postawiono znak zakazu zjazdu na sankach. W rejonie Kasprowego Wierchu w Tatrach, obok popularnej kolejki linowej, pojawił się nowy znak zakazu. Został on wprowadzony w odpowiedzi na serię niebezpiecznych incydentów, które miały miejsce w ostatnich tygodniach, które związane były z lekceważeniem zasad bezpieczeństwa przez turystów. W ciągu ostatnich tygodni na Kasprowym Wierchu, drodzy Państwo, doszło do kilku poważnych wypadków. Jedno z nagrań, które trafiło do sieci, pokazuje mężczyznę zjeżdżającego na jabłuszku, który wpadł na innego turystę. Na jabłuszku to jest znak, prawda, znak zakazu zjazdu na sankach. Jest tam wyeksponowany, żebyście nie zjeżdżali na sankach, no bo komu może wpaść do głowy, żeby z Kasprowego w ogóle zjeżdżać na sankach? No są tacy ludzie prawdopodobnie, którym to jest potrzebne, ten wyczyn jest potrzebny, nie wiem do czego. W ogóle trasa na Kasprowy, mimo że to nie jest może, no góra nie jest aż tak wysoka, no powiedzmy spektakularnie, ale te podejście tam jest rzeczywiście dość strome, kamieniste, więc tego śniegu, bo tam już zalega na Kasprowym tego śniegu trochę, więc ktoś, kto by tam na sankach zjechał, na nartach może jeszcze bym to zrozumiał, chociaż w ogóle tego nie popieram, bo są to wyczyny zerowe, no jak ktoś chce zjechać na nartach, no to jest stok jakiś tam narciarski, żeby sobie pójść, zjechać, no i człowiek jest szczęśliwy, że trochę radości w życiu zaznał, bo zjazdy na nartach to są też bardzo interesujące sprawy w życiu człowieka. Ale ludzie ryzykują to swoje zdrowie, życie, ryzykują zdrowie, życie innych ludzi, bo tutaj ktoś poturbowany tam, prawda, zjeżdżał na tych sankach, po tych kamieniach dupskiem, prawda, szorował, bo jedna pani tutaj, jak czytam, zjechała na tyłku z Kasprowego, więc nie wiem, jak się to skończyło. Po tych kamieniach to na pewno można sobie odbić wszystko, ale chyba sobie nie można wybić z łepetyny głupoty. No ale tutaj ten zakaz jest postawiony, no i teraz ludzie się zastanawiają, no jak to teraz nie możemy już zjeżdżać na tych sankach, no nie możemy, ale bardzo byśmy chcieli. Ja bym to zostawił w ogóle, bo tych ludzi potem trzeba ratować, trzeba ich leczyć, trzeba ich wspierać, potem ogłaszają zbiórki, że oni potrzebują, bo złamał tam kręgosłup, nogę, głowę, prawda, głowa, czaszka mu pękła, to trzeba zostawić, niech to się po prostu tam, prawda, samo niech się to unicestwia, jak się idzie na ten Mount Everest, to tamtych truposzczaków leżących, zamarzniętych w tych pozycjach, prawda, to są setki, też tam poszli, nie wiadomo po co, no ale poszli, bo musieli pójść, bo to jest ich miłość, rzekomo to jest jedna wielka głupota, wyczyn nikomu niepotrzebny, arbitralnie egoistyczny, z miłością nie mający nic wspólnego, ale ryzykują to życie tutaj, ale nie ryzykują tam, gdzie powinni ryzykować, a życie się powinno ryzykować, drodzy Państwo, przede wszystkim tam, gdzie się walczy o wolność, co Król Pustkowia oczywiście na kanale pokazuje wielokrotnie. Także mamy nowy zakaz zjazdu na sankach z Kasprowego Wierchu, to jak będziecie jechać czy wchodzić na Kasprowy Wierch, bo ja byłem parokrotnie w życiu, może już tam dawno, dawno temu, bo tam już oczywiście do Zakopanego to rzadko jeżdżę, raz do roku jeżdżę jeszcze do Zakopanego, ale to był chyba ostatni raz w tym roku, ale gdybyście jechali, no to nie bierzcie sanek, no bo wiadomo, jak się to skończy. Jest zakaz. Ale drodzy Państwo, czytam sobie jeszcze o strasznym wypadku, słuchajcie, straszny wypadek Polki w Tatrach. Znany taternik żegna Agnieszkę. Agnieszka spadła, słuchajcie, z góry. Słowackie służby ratunkowe poinformowały o tragicznym wypadku w Tatrach. Podczas wspinaczki na Małą Wysoką miała pozytywną energię Agnieszka i obdarowywała nią osoby, z którymi przebywała. No musiała to być energia tak pozytywna, że nie wiem, ja bym jej w łeb strzelił kompletnie. Gdyby to było, nie wiem, moje dziecko, moja żona, moja kobieta. No ludzie drodzy, no wspina się po prostu wariatka zaśnieżone góry. Ona się wspina tam, prawda, bo musi pokazać swoją miłość, ma pozytywną energię. No ludzie drodzy, zleciała 300 metrów, leciała, rozbiła łeb, tam nie było co zbierać prawdopodobnie, bo jak ją przeciągnęło po tych Tatrach, słuchajcie, z tej góry, to jeszcze w starych schroniskach, jak chodziłem tam dawno temu, tam 35 lat temu po górach, jak się chodziło jeszcze w Tatrach, to były zdjęcia w ogóle w schroniskach, na ścianach takich właśnie wisiały zdjęcia ludzi, którzy zlecieli z jakiejś tam góry, bo musieli wejść koniecznie, bo jest góra, on wchodzi, tam musi wejść, prawda, tutaj.
Tak jak ten mąż, prawda, Justyny Kowalczyk, Kacper Tekieli, też już te góry tutaj nie, już nie wchodzimy, bo za małe, jedziemy w inne góry, coraz wyższe, zdobywcze wyobrażenie. No i zleciała kobieta, słuchajcie, starła pysk na tarce po prostu, jak ją przecierało po tym stoku tej góry, prawda, to na zdjęcia w Tatrach, w schroniskach, jakie były, to nie wiem, czy państwo widzieliście, to ludzie po prostu rozebrani byli, po prostu rozebrani. Góry ściągnęły w trakcie tego spadania tam, ocierania się o te skały, to buty, bez butów, prawda, bez ubrania. Tak skończyła życie, tutaj wszyscy płaczą, bo ona miała szkolenie, ona była przygotowana do tego wszystkiego, spadła z wysokości 300 metrów, poniosła śmierć na miejscu. A kiedy miała ponieść śmierć? Nie wiem. Potem, jutro, pojutrze, już dawno umarła, ludzie! Przecież to jest choroba kompletna, tutaj nie ma ludzi zdolnych ryzykować swoje życie, bo ci służby trzyliterowe wejdą na kark, oczywiście, zablokują ci kanał, zrobią ci coś złego, bo to jest ryzyko, które się podejmuje w walce o wolność. I tutaj wiem, że jak zginę, to zginę za sprawę słuszną, a ona zginęła za głupotę własną. I wszyscy piszą, żegnaj, żyłaś pełnią życia, tak jak chciałaś, spoczywaj w pokoju, w głupocie spoczywaj. To powinna być przestroga piętnowana, ale oni tutaj mówią, wielka miłość, 45 lat, Agnieszka, wspaniała, prawda, wielka, naprawdę tutaj. Ona była zakochana w tej pasji wspinaczki, no była wielce zakochana, no i tak swój żywot zakończyła w tej głupocie, także ja bym, mówię, przestrzegał wszystkich w ogóle, żeby takich wyczynów dokonywali, bo są po prostu niebezpieczne, drodzy Państwo. To jest niebezpieczeństwo podejmowane, to ryzyko podejmowane na poziomie czystej już, powiedziałbym, głupoty. Więc tematy gór ja też bardzo często poruszam, bo tu omawiałem wielokrotnie tematy wyczynów sportowych, tych wyczynów górskich, alpinistów, himalaistów, tego kukuczki całego śmiesznego. Oni tam opowiadają takie głupoty i ludzie w to wierzą. Potem idą, prawda, ktoś tam zasłabnie, gdzieś tam się zgubi, tlenu mu zabraknie, nie wiadomo czego. Jednego takiego delikwenta pamiętam, już teraz nazwiska nie pamiętam, bo nie chciałem zapamiętywać nazwiska głupoty. On się chyba nazywał Adamczyk. Jakiś czas temu była taka sprawa, że oni wchodzili na Mount Everest, zdaje się, z tą francuską taką, ta francuska weszła na ten szczyt, zostawiła go, bo nie chciała go zabierać, bo po co ma go zabierać. Zresztą oni się tam wszyscy zostawiają i tak się kochają, że chodzi tylko o to, żeby wejść na ten szczyt, pokazać tą flagę, zdjęcie i dostać tam jakąś reklamę, prawda, ze sponsoringiem jakimś, z bankiem, jak ta cała Aleksandra, <laughs> prawda, Mirosław, ta śmieszna, taka tempa dziunia, ludzie drodzy, dali jej reklamę z bankiem tylko dlatego, że się wspinała po tych wystających wypustkach na tej ściance. No to są wielkie osiągnięcia. No ale tam ludzie, no wy będziecie tam jako strażak, piekarz, pielęgniarka, górnik, będziecie <laughs> nauczyciel, będziecie harować na to, co ona zarobiła po prostu pstryk, już, bo się wspinała na skałki gdzieś tam, prawda? No to też jest fajne. Ja myślę, że to jest fajne, ale tutaj mamy upadek, tutaj mamy spadek totalny wartości, drodzy Państwo. Także no ja myślę, że trzeba gratulować ludziom tego podejścia do życia, tych pasji wielkich. Oni mają takie pasje naprawdę wspaniałe. Ja myślę, że tak, te zdjęcia powinno się wyciągać, pokazywać. Jak pani Agnieszka wygląda teraz po tym, jak Zleciała 300 metrów z jakiejś tam góry, która się nazywa Mała Wysoka. Taki paradoks. To się powinno pokazywać, powinien, nie wiem, kanał w telewizji polskiej się pojawić. Proszę, oto jest pasja pani Agnieszki, lat 45, która była bardzo sympatyczna i miała dużo arcy wspaniałej energii, prawda, dla innych ludzi, była taka tolerancyjna, chciała się dzielić tą pasją, no i niestety tak się podzieliła, że tyle wywalczyła i teraz wszyscy tu płaczą, kondolencje, prawda, no wielka tragedia, no ja to rozumiem. To dlaczego tych ludzi się nie powstrzymuje, powiedzcie mi? Dlaczego się nie powstrzymuje? Przecież to jest choroba psychiczna. Mieliśmy niedawno Dzień Zdrowia Psychicznego. No ludzie drodzy! Jest Dzień Zdrowia Psychicznego? Jest Dzień Zdrowia Psychicznego. Trzeba im powiedzieć, że są chorymi ludźmi. O nic nie walczą. Walczą o ewentualnie swoje arbitralnie egoistyczne sukcesy. I teraz wasze dziecko będzie to naśladować, bo być może wpadnie do łba, że skoro jest zakaz zjazdu na sankach, to może, nie wiem, zjedziemy na rolkach, na wrotkach, bo nie na nartach, bo na nartach to już wiadomo, że to jest takie, no już takie tendencyjne, prawda, co te narty tam, to trzeba na czymś innym zjechać. Na dyni na przykład, o, weźmiemy dynię, bardzo proszę, teraz się robi przetwory z dyni, prawda, na jesień, dynia musi być, zupa z dyni też jest dobra, zdrowa, zjemy, bo przecież nie chodzi o żadne tam Halloween i tego typu rzeczy, wiadomo, tutaj jest Maryja, więc Maryja tu wszystkiego pilnuje, żeby nie było żadnych problemów. Ale zobaczcie, drodzy Państwo, z tym nikt nie robi porządku. Przychodzi jakiś wariat, któremu wpadnie do głowy, że on skoczy, prawda, no Rafał skacze bez spadochronu z granicy, prawda, kosmosu, to wszyscy o tym wiemy, że on to potrafi, no ale wielu ludzi tego nie potrafi, ale jest nurkowanie na bezdechu głębinowe, prawda, zjeżdżają na tej windzie, słuchajcie, 100 metrów ponad, tam jest takie stężenie potem w mózgu azotu, że oni do końca życia już chodzą, prawda, jak zombie jakieś, zresztą cała ta cywilizacja to jest cywilizacja zombie. No ale zobaczcie, drodzy Państwo, zobaczcie, jak to wygląda po prostu. Wariat na wariacie. Żadnego problemu nie rozwiązaliśmy, a promuje się pasje rzekome tego typu. A wspinamy się, dobra, bo to jest fajne, bo to jest super, to jest sport. To nie jest żaden sport, ludzie drodzy. Chcecie sportu, idźcie sobie w góry spokojnie, po prostu jak normalny człowiek. Ja kocham góry, jestem z górami związany tak, że jakby mi ktoś góry odebrał, to bym się chyba rozpłakał, w depresję bym wpadł. Ale szacunek do gór i do tego, co ja chcę zrobić w życiu, jest ważniejszy. Góry mnie zawsze pokonają, ja o tym wiem. Ale przede wszystkim jest pasja do tego, co ja chcę zostawić po sobie. Walcząc o kulturę, o prawdę, o wolność i o sprawiedliwość. A oni walczą tylko i wyłącznie. O co? O swój nieznaczący sportowy wyczyn, drodzy Państwo. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.